Jeśli na rybach przydarzy nam się nieszczęśliwy przypadek i na przykład przebijemy nasze spodnie, no szkoda wracać do domu, jeżeli to się stało w samym środku wyprawy. Przydałby się jakiś środek, dzięki któremu mógłbym te spodnie bardzo szybko naprawić. I firma Gulff wypuściła właśnie żywicę utwardzalną promieniami UV, dzięki której takie uszkodzenie mogę bardzo szybko naprawić. No, tu dziurki nie mam, ale zrobimy taką dziurkę sztuczną. Mam tu taką igiełkę. O, zrobimy otwór, przeszła igła na wylot. Odwracam to teraz na drugą stronę. Najlepiej jest kleić od środka, dlatego że z zewnątrz to jest po prostu takie plamki kleju, to nie wygląda to zbyt estetycznie. Mam dziurkę, widzę ją wyraźnie, mam ją zlokalizowaną. I teraz tak, biorę ten preparat, żywica, w takiej małej buteleczce z wygodnym aplikatorem. Precyzyjnie więc założę okulary. O, i mam tutaj otwór. Ten otwór pokrywam żywicą. Mogę troszkę nawet grubszą warstwę nałożyć. Ważne jest, żeby spodnie były suche. Nie mogę nakładać tego preparatu na spodnie wilgotne, więc muszę poczekać najpierw, aż to się wysuszy. I teraz wystarczy, że spodnie wystawię na słońce, dosłownie kilkanaście sekund i ten preparat mi się utwardzi. Ponieważ nie mam tutaj w pomieszczeniu słońca, użyję lampki UV. O, z bardzo fajnym, takim dobrym natężeniem światła. Wystarczy kilkanaście sekund i proszę, jest sucha ta łatka, mało z tego, jest elastyczna, nie jest twarda, a więc bardzo dobrze nadaje się do klejenia takich materiałów. Tak więc widzicie, dziurka w spodniach na rybach to już nie jest żadna tragedia.